Jego Magnificencjo, wielce szanowni dziekani, szanowni profesorowie, drodzy doktorzy i pracownicy Wydziału Zarządzania, mili goście. To niebywały zaszczyt stanąć tutaj przed Wami w tym jakże uroczystym dniu, jakim jest inauguracja roku akademickiego na naszym wydziale. Jest to wyjątkowa uroczystość, ponieważ obchodzimy rocznicę pięćdziesiątego roku działalności Wydziału Zarządzania. Z całego serca pragnę złożyć władzom, jak i wszystkim pracownikom pomyślności w życiu zawodowym i osobistym oraz satysfakcji z pracy ze studentami. Jako studentka czwartego roku chciałabym powiedzieć, że jestem dumna z bycia częścią naszego wydziału. Udało mi się zdobyć dużą wiedzę od wybitnych specjalistów pracujących na naszym wydziale. Muszę także wspomnieć, że życie studenckie to nie tylko nauka, ale poznawanie nowych osób, zawieranie znajomości i udział we wspólnych wydarzeniach. W przeszłości w tym miejscu stało wielu moich poprzedników, których chciałabym serdecznie pozdrowić oraz którym chciałabym serdecznie podziękować za wasze zaangażowanie oraz trud działania. To także dzięki Wam przez tyle lat udaje nam się utrzymywać bardzo dobre relacje z naszymi władzami, które mam nadzieję, że takie pozostaną przez długie lata. Wydziałowa Rada Samorządu Studentów Wydziału Zarządzania stara się przez lata animować życie studenckie oraz angażować studentów w różne wydarzenia. Już dzisiaj mam zaszczyt Państwa zaprosić na kolejną edycję Balu Menadżera, okazałego wydarzenia utrzymanego w eleganckim stylu oraz Pucharu Dziekana zimowego szaleństwa połączonego z integracją i dobrą zabawą. Z tego miejsca chciałabym życzyć swoim następcom powodzenia w kontynuowaniu dzieła idei samorządowej. Wydziałowa Rada Samorządu Studentów Wydziału Zarządzania stanowi ważne ogniwo naszego wydziału. To do nas przychodzą studenci ze swoimi problemami, które staramy się rozwiązać. Razem z władzami wydziału oraz resztą jednostek stanowimy jeden organizm. Organizm, któremu życzę jak najwięcej lat w jak najlepszej formie. Niech żyje Wydział Zarządzania.